Cześć, nazywam się Karolina Pfennig, jesteśmy na Wild Hill Ranch i dzisiaj wraz z moją asystentką Marii pokażemy Wam, jak poprawnie siedzieć w siodle westernowym. To jest typowy dosiad, który często widzę u jeźdźców rekreacyjnych, co siedzą w siodle westernowym. Tylny łęk jest tak wyprofilowany, że wiele osób w niego bardzo chętnie siada, tak jak teraz poprosiłam, żeby Marii usiadła. Noga jest z przodu, bo nie wiem, naoglądali się reiningu pewnie. Absolutnie nie ma żadnego kontaktu z koniem, plecy zgarbione, tak na takiego typowego kowboja. Tak absolutnie nie jeździmy. Tak, to jest bardzo klasyczne. W pierwszej kolejności siadamy pupą w środek siodła. Tak? Jak siedzicie na pupie, musicie mieć uczucie, że siedzicie na kościach kulszowych i kobiety na kości łonowej, czyli są trzy punkty podparcia. Następnie cała noga idzie trochę do tyłu, żeby złapać linię mniej więcej ucho, biodro i byłoby idealnie noga. Nogę nie cofacie w kolanie w ten sposób, bo wtedy zakleszczacie się tutaj udem, tylko całą nogę z biodra bierzecie troszeczkę do tyłu. Tutaj się kłania na przykład joga, która Wam w tym pomoże. I nogą cały czas trzymacie brzuch konia. Nie ma możliwości, że jedziecie bez nogi, obojętnie czy to jest stęp, kłus, galop, chyba że robicie to świadomie i po coś. I w takiej pozycji próbujemy utrzymać dosiad. Teraz widzicie, że znowuż Mari przyjęła ten taki dosiad na kowboja, nazwijmy go. Teraz Mari, usiądź po środku siodła, tak, znajdź trzy punkty podparcia. Tutaj w plecach nie może być za dużego wygięcia. Te plecy są cały czas proste. Brzuch jest wciągnięty i przede wszystkim noga, która trzyma konia, jest trochę dalej cofnięta. To jest drugi typ dosiadu, który często widzę, jak klienci przyjeżdżają na treningi. Spróbujcie zobaczyć, co tutaj jest źle. Mam nadzieję, że to widać na wideo. A mianowicie przez to, że Mari trzyma się kolanem, to jest takie typowo staroklasyczne trzymaj się kolanem, oderwały jej się kości kulszowe i siedzi za bardzo z przodu siodła. Więc teraz puszczamy się kolanem, tak jest, nie musisz aż tak mocno rotować nogi, tylko trochę, żeby tutaj była przestrzeń i siadamy na tyłku znowuż w trzech punktach podparcia. Wtedy plecy nasze zaczynają się robić proste, a gdy siedzimy za bardzo, usiądź jeszcze raz na kości łonowej bardziej, tak? Widzicie, że wtedy te plecy lecą trochę do przodu, jest taki mocny przeprost i pupa nie siedzi w siodle. Tutaj w kusie Mari wzięła nogę za bardzo do przodu. Zobaczcie, że ta tyłek jest nieproporcjonalnie daleko w stosunku do nogi i próbuje ze stawu kolanowego cofnąć tą nogę, ale całe udo jest za bardzo do przodu. Zatrzymaj, Mari. Teraz możemy zrobić takie ćwiczenie. Wyjmij nogi ze strzemion.
Daj palce do konia, drugą nogą robisz dokładnie to samo. Mocno palce do konia i będę odciągać Twoją nogę, a Ty tylko siedzisz w siodle i prosto patrzysz przed siebie. Palce mocno do konia. Możliwe, że gdzieś Cię złapie taki lekki skurcz. Ok, i puść nogę. Tak? I teraz to jest idealna pozycja nogi. To udo poszło bardziej pionowo w dół, a nie tak jak wcześniej widzieliście, że było bardziej poziomo i w tym miejscu, jak trzymała Mari tutaj kolano i próbowała od kolana w dół cofnąć nogę. Miała dobre uczucie, że jej noga jest za bardzo z przodu, jednak próbowała to skorygować w złym miejscu, bo tutaj zamiast stąd. I jak czujesz, że siedzisz w siodle?
Lepiej, no.
Lepiej, tak? Po tym ćwiczeniu to jest takie uczucie, że się siedzi głębiej w siodle. Oczywiście musimy zaraz zrobić to samo z drugą nogą i jest dobrze, jak ktoś z ziemi Wam pomoże to zrobić. I noga całkiem w dół. Problem był taki, że Mari nie siedziała podparta na trzech punktach. Teraz jest trochę lepiej. Oczywiście nie zna tego konia i trudno jest jej trochę pojechać tego konia do przodu. Aczkolwiek jej dosiad jest głębszy. To pewnie to, co często czytacie w literaturze, że dosiad musi być głęboki. To oznacza, że cały czas siedzimy na trzech punktach. I teraz w tym kłusie spróbuj wyczuć, jest taki ruch, że Twoje biodra mogą iść na boki. Na boki, tak? To jest pierwsza poprawna moment. Jak Twoje biodra idą na boki, to Twój koń zwalnia. I oprócz ruchu na boki jest ten też ruch do przodu. Kiedy prawa noga idzie do przodu, Twoje prawe biodro idzie do przodu, więc tak czysto teoretycznie mogłabyś pojechać ruch taki kolisty swoimi biodrami. Tak, lepiej zaczyna to wyglądać. I popatrz, że mniej używasz nogi i wygląda to blue bardziej, że idzie rytmicznie. Dobra, złap nogi w strzemiona. I teraz zrobimy coś takiego typowego, co Mari nie robi, ale poprosimy ją o to. Popatrzcie, jak dużo lepiej leży noga. Mari, weź lewe ramię do tyłu. Tak, tak, o właśnie, o tak, to jest typowe, co zawsze widzę, jak ludzie jadą koło, szczególnie na jedną rękę. Co się tutaj dzieje? Człowiek zaczyna siadać bardziej na zewnętrzną stronę, za mocno dokłada wewnętrzną nogę i koń zaczyna przeważnie uciekać na zewnątrz. Teraz weź lewe ramię do przodu. Tak, i taka jest pozycja jeźdźca prawidłowa ramionami na kołach. Nie możecie otwierać ramiona tak do wewnątrz i przekręcać się górą ciała. Zatrzymaj proszę.
Tak? Bo będziemy mieli, przekręć się. O właśnie, Mari to zrobiła dobrze, bo przekręciła się jakby tylko tą częścią, a przekręć się też biodrami, o właśnie. I to jest typowe, co się dzieje, że człowiek siedzi tak krzywo i wtedy koń zaczyna mu uciekać na zewnątrz, on się przeważnie jeździec jeszcze bardziej pochyla do wewnątrz i jest generalnie masakra i brzmi to: mój koń nie chce skręcać. Więc w zakręcie siadamy prosto, biodra prosto, ramię do przodu i nigdy nie wykręcamy się górą ciała, bo wówczas obciążamy złą stronę konia. Ok, rusz kłusem. I teraz, Mari, proszę usiądź ekstremalnie na przodzie, na takiej kości łonowej. O tak, to też jest typowe. Widzicie, co się dzieje? Od razu pupa zaczyna skakać, tak? Ręka cała się rusza i jeździec nie może tego wysiedzieć. Teraz się odchyl w odpowiednią pozycję. Tak jest. Super, teraz biodra działają. Kilka razy pociągnęłaś biodrami, tak ją naprawdę do przodu. Tak, jak czujesz, że zasypia, to wtedy biodra do przodu, jak przyspiesza, biodra bardziej na boki. Dzisiaj pokazałyśmy Wam kilka inspiracji odnośnie prawidłowego dosiadu w siodle westernowym. To jest oczywiście tylko kropla w morzu tego, jak się powinno siedzieć, ale to były podstawowe błędy, z którymi spotykam się w mojej pracy najczęściej. Jeśli macie pytania odnośnie dosiadu, możecie je chętnie zadać w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.